Dawno mnie tutaj nie było i trochę mi przed Wami wstyd, także czas coś nagrać. Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie, witajcie w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Życzę Wam w tym roku, aby wszystkie Wasze cele, które sobie zaplanujecie, spełniły się, żebyście dotrwali, żebyście naprawdę dopięli te wszystkie Wasze projekty. Przede wszystkim życzę Wam również zdrowia, no bo to jest najważniejsze. No i pamiętajcie, mierzcie wysoko i wtedy naprawdę osiągniecie bardzo fajne rezultaty, więc nie bójcie się po prostu marzyć, mierzyć wysoko, bo nawet jak wykonacie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent tego planu, to będzie bardzo fajny wynik i będziecie się z siebie czuli naprawdę bardzo zadowoleni. Nie dodawałem ostatnio filmów, ponieważ końcówka roku jest to zwykle gorący okres w całym roku, ponieważ trzeba dokończyć stoły, jakieś realizacje typu schody, jakieś zabudowy i tak dalej. Końcówka roku u mnie była masakryczna. Sam dziwię się, że to przetrwałem. Niektóre tematy zostały delikatnie przeciągnięte już na początek, na początek tego roku, więc biorę się po prostu za to, żeby podokańczać jeszcze te rzeczy, które zostały z poprzedniego roku, albo to niekoniecznie musiała być moja wina, gdzieś były jakieś przesunięcia na budowach i tak dalej, i tak dalej. Nie będę Was tym zasmucał. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak wyglądał mój dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i czy jestem z niego zadowolony. Czy jestem z niego w pełni zadowolony. No i przede wszystkim, co planuję na ten rok, jak dalej to widzę. Będzie oczywiście o rozwoju kanału, o tym, co mniej więcej tak oczywiście planuję, no bo nie jestem w stanie zaplanować tego z tak dużym wyprzedzeniem, ponieważ pamiętajcie o tym, że już od jakiegoś czasu, już od dłuższego czasu, treści na tym kanale dyktowane są przede wszystkim ilością tego czasu wolnego, który mam na nagrywanie filmów dla Was i głównie też zleceniami klientów, ponieważ wybieram sobie te ciekawsze projekty, które chcę Wam pokazać. Nie będę już kolejny raz z kolei nagrywał sobie, jak robię blat i dokręcam go do stalowej nogi, ponieważ no, takich filmów już parę było. Takich filmów w internecie jest cała masa, także nie chciałbym zaśmiecać, zaśmiecia, <laughs> o Jezus, wypadłem w sprawy, widzicie jak to działa, gdy przestaje się nagrywać i nie chciałbym zaśmiecać mojego kanału i ogólnie tej całej przestrzeni w internecie, tak, takimi filmami, które będą się znowu gdzieś tam powielały. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału i nie oglądacie treści na bieżąco, możecie przyjść w momencie, gdy już jest cały ten warsztat i wygląda to, jak wygląda w tej chwili. Ale jak wyglądało to wcześniej? No zobaczcie, tutaj parę takich ujęć z moich poprzednich warsztatów, które no miałem przyjemność rozbudowywać i poznawać cały ten świat. I teraz tak pokrótce opowiem Wam, co się zmieniło w dwudziestym czwartym roku u mnie. Przede wszystkim byłem pracownikiem etatowym, który pracował na magazynie przez osiem grubych lat i była to naprawdę ciężka decyzja do podjęcia i bardzo ten, te przejście z etatu na własną działalność rozkładałem w czasie. Zdobywałem klientów głównie za pośrednictwem właśnie tego kanału, który jest nadal świetnym źródłem do pozyskiwania klientów, bo wielu z Was, zapewne oglądają mnie klienci, wielu z Was skorzystało z moich usług, no i znaczna część z Was jest z nich zadowolona i bardzo mi miło z tego powodu. I teraz ten proces, o którym mówię, czyli przeniesienie się już na własną działalność, trwał jakieś dwa lata, może półtorej roku, coś takiego. Zdobywałem sobie tych klientów i w końcu zapadła decyzja pod koniec dwudziestego trzeciego roku taka, aby złożyć wypowiedzenie w firmie, w której pracowałem i od stycznia być już, być już pracownikiem po prostu u siebie na działalności. I to była, i to był taki kamień milowy, który na samym początku roku dwudziestego czwartego udało mi się zdobyć i osiągnąć, tak? Jak, jak, w zależności jak, jak to, jak to tam poprawnie się wymawia. To był bardzo odważny krok, uważam. No, trzeba przemyśleć parę rzeczy, żeby do tego dojść. To nie jest takie proste, jak się mówi na jakichś tam kanałach biznesowych albo rzuć etat, zostań przedsiębiorcą. To nie jest tak, że idziecie sobie, zakładacie działalność i nagle boski czar spada na was z nieba, cytując jednego z biznesowych youtuberów. To nie jest tak, że po prostu wszyscy dowiedzą się o waszym istnieniu i nagle będziecie mieli masę klientów, pieniądze, przepych, kasę na maszyny i tak dalej. Tak to nie wygląda niestety, taka jest brutalna prawda. Trzeba naprawdę włożyć w to dość dużą ilość czasu i wysiłku. Dobrze, ale nie o tym jest rozmowa. Kolejnym takim znacznym krokiem, który wydarzył się w dwudziestym czwartym roku, była zmiana warsztatu. Zobaczcie, gdzieś tutaj teraz na ekranie będzie się wyświetlał mój pierwszy warsztat, osiemnaście metrów kwadratowych. Tam zaczynałem, tam robiłem jakieś pierwsze, mniejsze projekty, typu jakieś skrzynki, pufki i tak dalej. Potem był warsztat, który był dokładnie pode mną. osiemdziesiąt metrów, to już uznawałem wtedy, że to jest coś wspaniałego, taka przestrzeń i tak dalej. No niestety szybko, no szybko, nie szybko, zderzyłem się z rzeczywistością i jak wpadły nowe maszyny na warsztat, typu formatówka, którą kupiłem praktycznie od razu, jak się przeniosłem do tego warsztatu, no i te większe maszyny, koło których stoję, tam jeszcze za kamerą jest parę sprzętów.
No to szybko zaczęło brakować miejsca i zaczynałem już powoli się tam dusić, nie było jak za bardzo tam pracować, komfortowo pracować. Przychodziło tak, że się robiło jeden, dwa stoły i koniec. Kaplica. Trzeba było to wywozić, bo nie było szans na dalszą pracę, na głupi stół do forma-, formatówki. Nawet nie było sensu nic wkładać, bo i tak nie mógłbym nim poruszać, bo stał gdzieś tam gotowy stół. Więc myślałem, myślałem bardzo długo i pojawiła się taka naprawdę, nie wiem, czy to był fart, czy nie, pojawiła się mega opcja, ponieważ lokal nade mną, w którym jesteśmy teraz, yy, okazało się, że jest do wynajęcia. Dogadałem się z właścicielem yy, i podjęliśmy decyzję po prostu w ciągu jednego dnia, dogadaliśmy się i od dziś, od maja w sumie, jestem już tutaj na warsztacie. Za ścianą jest mój brat, który zajmuje się spawaniem. Mamy tutaj przestrzeni czterysta pięćdziesiąt metrów, ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten warsztat wygląda tak naprawdę w tym momencie, no to zapraszam Was do filmu, który wyświetla się właśnie w karcie u góry ekranu. Tam zobaczycie ten warsztat w pełni, pokażę Wam, jakie maszyny tutaj stoją i tak dalej. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był to rok wielu projektów. Wraz z tym, jak przeszedłem sobie z etatu na własną działalność i wynajęta została ta hala, koszty wzrosły masakrycznie. Prowadzenie działalności w Polsce nie jest to coś pięknego i wspaniałego, tak jak się to wszędzie opisuje. Koszty typu zusy, typu najem, typu jakieś tam śmieci, nie śmieci i tak dalej. Cała ta otoczka jest dość spora, także trzeba na to wszystko zarobić. Gdy byłem tam na dole i pracowałem sobie na etacie, musiałem, jedyne co musiałem zrobić, żeby mieć swój warsztat, no to płacić jakiś tam leasing za piłę i dodatkowo zebrać jakieś tam dwa tysiące złotych za wynajem plus ZUS, nie? No to, to, to nie są duże pieniądze w tej branży, bo łatwo teoretycznie je zarobić. Paroma dosłownie jakimiś tam mniejszymi rzeczami jesteśmy w stanie sobie taki zysk wypracować i naprawdę nie przejmowałem się tym, że będzie mi brakowało pieniędzy na przyszłe opłaty i tak dalej. Ale jak przeszedłem już na własną działalność tak w pełni, skończył się ten dopływ gotówki z etatu, bo jeszcze tam przez trzy miesiące nowego roku cały czas ta gotówka płynęła sobie, bo jakoś tak, tak się złożyło, że miałem jakieś tam urlopy i tak dalej, mniejsza o to. I no to już był ciężki wpierdziel taki, nie? Wtedy trzeba było naprawdę zadbać o to, żeby pozyskać klienta, żeby coś wyprodukować i jeszcze dochodziły do tego montaże, które były bardzo absorbujące czasowo. No i jeszcze czasem nawet się bawiłem w kuriera, bo rozwoziłem swoje rzeczy sam. Zbierałem kupę tych rzeczy, ładowałem całego busa i po prostu jechałem. A z tych ciekawszych rzeczy, no to jeszcze udało się kupić busa gdzieś tam pod koniec chyba dwudziestego trzeciego roku. Naprawdę taka wielka mega krowa, nie wiem, jak znajdę zdjęcie, no to właśnie będziecie widzieć je na ekranie, więc jak widzicie gdzieś tego busa gdzieś tam po Polsce, to, to, to ja. On nie jest oklejony, ale, ale nie jest tak bardzo Powiedzmy, nie wtapia się w tłum za bardzo z racji jego koloru. E, dobra, mniejsza o to. Wykonałem naprawdę dużą ilość projektów. Przez chwilę był tutaj pracownik, który ze mną e, pomagał. Niestety nasze drogi się rozeszły. No, zwyczajnie się po prostu nie dogadywaliśmy, mimo tego, że szanuję jako człowieka, tak samo jak on mnie, mam nadzieję. No to po prostu praca razem nie była nam pisana. Nie pytacie o to w komentarzach, ponieważ no, nie było, nie było dużo filmów, gdzie, gdzie, gdzie ten pan występował. I, i, ale, ale nie będziemy wracali do tego tematu. I praca samemu tutaj była naprawdę bardzo absorbująca, bardzo dużo montaży, które jakimś cudem wykonałem do końca roku. No jeszcze przed samą Wigilią były kończone schody, bez cokołów, ale jednak były kończone schody. Jak obserwujecie Instagram, na pewno widzieliście. I dość sporo takich mebli wolnostojących, typu stoły, jakieś regały i tak dalej. Rozstrzał, no to praktycznie po całej Polsce było to wożone. Były takie dni, że wsiadałem do busa o trzeciej rano i wracałem gdzieś tam dwudziesta, dwudziesta pierwsza do domu, robiąc tysiąc dwieście do tysiąc pięćset kilometrów w ciągu tam kilkunastu godzin. Ja nie jestem zawodowym kierowcą, więc dla mnie był to mega wyczyn. To było tak z grubsza, co się zmieniło tak na lepsze, nie? Że jest ten większy warsztat, jest porzucenie etatu, jest fajny sprzęt, który, na którym mogę sobie pracować i, i robić naprawdę fajne projekty. Udało się zrobić właśnie te fajne montaże. Jeden z fajniejszych montaży, no to mieliście nawet na YouTubie, ten, ten z Warszawy tam ze szklanymi podstopniami. Jakoś tak słabo ten film się przyjął, ale, ale uważam, że to był taki jeden z ładniejszych montaży w tamtym roku, który wykonałem. Tam były dwa piętra, rureczki, wszystko. No naprawdę bardzo mi się podobał. Ale żeby nie było tak kolorowo i wspaniale, jak ja to teraz wszystko opisuję, żebyście mieli taki prawdziwy obraz tego, jak to wygląda. Rok dwudziesty czwarty był to też taki rok naprawdę bardzo, bardzo ciężki. Wiele nieprzespanych nocy, naprawdę bardzo dużo stresu, żeby podopinać terminy. Zwykle wyglądało to tak, że żadnych reklamacji tam nie było, ale one się oczywiście zdarzają i im większa będzie ta skala, tym ja zdaję sobie sprawę, że więcej tych reklamacji będzie i trzeba będzie podejmować te tematy. A to, widzicie, to już wymaga kolejnej ilości jakiegoś tam czasu. Zaplanujecie sobie coś, wychodzi na to, że gdzieś tam, nie wiem, stół się wygiął albo pękło coś i tak dalej. No różne, różne rzeczy z drewnem się potrafią zadziać, nie macie na to za bardzo wpływu. Możecie oczywiście przeciwdziałać temu wszystkiemu, stosując odpowiednie techniki, yy, odpowiednie materiały i tak dalej, ale no, drewno żyje własnym życiem i trzeba o tym pamiętać.
No i teraz mam coś sobie, na przykład miałem sobie coś ustalone, tak, dzwoni klient, że coś mu się stało i to trzeba naprawić, tak, no i trzeba rzucić to wszystko i, i to się wiąże albo z tym, że odbija się to na życiu rodzinnym, albo odbija się to kosztem innego klienta, do czego staram się jednak nie dopuścić, aby, no, aby jednak te, te dobre imię pozostało. No na razie nie wiem, jeszcze tak się nie spotkałem, żeby ktoś mnie gdzieś tam zwyzywał z jakiegoś powodu, także chyba jest okej. I, i zwykle jak jestem u klientów, no to potrafię zamówić coś jeszcze podczas na przykład takiego montażu schodów czy, czy, czy coś. Także chyba jest ok pod względem mojej opinii. Mam do Was jeszcze takie pytanie, bo zdarzyło mi się w tym roku jeszcze wykonać dwie kuchnie, jakieś tam mniejsze, większe meble, które były wykonane z płyty wiórowej. Ja wiem, że to jest kanał o stolarstwie, no i teraz tutaj będą, będą pewnie jakieś podziały, że jest płyciarstwo, stolarstwo i tak dalej. Mniejsza o to, chodzi o to, że no i ten i ten człowiek robi podobną robotę i nazwijmy to po prostu stolarstwem. Jedno to jest stolarstwo meblowe, jedno to jest po prostu, nazwijmy to stolarstwo takie e, tradycyjne w drewnie. Powiedzcie mi, czy chcielibyście takich treści na kanale, w których ja na przykład wykonuję kuchnię z płyty, albo jak ja wykonuję jakieś szafki z płyty, gdzieś jakieś rozwiązania typu okucia i tak dalej, ponieważ coraz głębiej zaczynam w ten świat wchodzić, więc też mógłbym się z wami tym podzielić. Może to jest pomysł na jakąś osobną serię. Jeżeli macie jakieś zdanie na ten temat, zapraszam do sekcji komentarzy, zostawcie mi jakiś ślad po tym, w ślad z waszą opinią, tak? Ja sobie to wszystko fajnie weryfikuję, czytam i będę wyciągał wnioski z, was, z waszych komentarzy, także bardzo są pomocne i zostawiajcie ich jak najwięcej dla YouTube'owego algorytmu. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do roku dwudziestego piątego i co ja planuję na ten rok. Oczywiście większa ilość projektów, to mówię zawsze, nie zawsze to się udaje, ale no do tego będę dążył, bo filmy z projektów to wiem, że dla stałych widzów jest to to, co chcecie oglądać, a dla widzów, którzy przychodzą nowi, którzy szukają jakichś porad i tak dalej, też oczywiście będą takie filmy powstawały, tak zwane evergreeny z jakimiś tam poradami, z moimi przemyśleniami na jakiś dany temat, albo jak zrobić coś w taki i taki sposób, albo czego używam i tak dalej. Q and A oczywiście będą się pojawiały, są to takie dość przyjemne filmy, które polegają na tym, aby odpowiadać na wasze pytania i nawiązać jakąś tam relację z wami, bo coraz częściej zadajecie te pytania i coraz śmielej do mnie piszecie. Piszecie, pff, nawet zdarza się, że es em esy w niedzielę. Do pewnego momentu to było na, nawet przyjemne, teraz już jest y, troszkę, no uznałbym, że jest to troszeczkę takie niesmaczne, jak y, ktoś potrafi zadzwonić sobie w niedzielny wieczór. No, Opanujcie się. Ale, ale tak naprawdę to nie mam nic przeciwko temu, żebyście pisali na mailu, gdzieś tam na Instagramie, Facebooku i tak dalej. I z takich pytań, na które odpowiadam, jest też dużo inspiracji do tego, aby nagrać jakieś odcinki, więc im więcej będziecie mi pisali takich komentarzy, jakieś zadawali jakichś pytań, to jest dla mnie cenna dawka informacji, co wy tak naprawdę chcecie oglądać i co mogę wam nagrać, aby to się oglądało i żebyście wy również wynieśli z tego coś ciekawego. Chciałbym nadal pomagać ludziom, którzy wahają się, tak jak ja się wahałem, między etatem a rozpoczęciem własnej działalności, w ogóle zaczęciem pracy w drewnie, bo chciałbym, aby no, spora część z Was nie ogląda tych filmów tak o, dla fanu sobie, chociaż są i tacy, ale dlatego, że też interesuje ich drewno, też by chcieli coś robić i chciałbym takich ludzi nadal inspirować troszeczkę, no bo moja droga poniekąd pokazuje, że no jak się chce, no to jednak coś tam można większego sobie osiągnąć i chciałbym to dalej kontynuować. Robiłem to od tego małego warsztatu i będę robił to również w tym warsztacie. Mniejsze projekty również będą się pojawiały. Tak samo jak jakieś tam przydasie warsztatowe, jak oszczędzić kasę. Jeżeli chcecie na przykład jakieś tematy związane z prowadzeniem biznesu, to też bardzo chętnie podejmę się tej tematyki. Wszystko oczywiście piszcie w komentarzach, komunikujcie się ze mną w jakikolwiek sposób, tak żebym ja wiedział, czego wy chcecie, jak, co wy chcecie oglądać, tak? Co, co dla was będzie najbardziej takie przystępne i, i, i co, przy czym po prostu nie będziecie się nudzić. Rok dwudziesty piąty uważam, że to też będzie rok przełomowy dla mojego biznesu, ponieważ pierwszy rok to było takie, wiecie, ten pierwszy rok taki w pełni na własnym etacie, to było coś takie, takie wdrożenie jakby, tak? Takie nabranie tempa jakiegoś. W ten rok chciałbym już naprawdę wjechać no, z przytupem, tak aby dopiąć pewne tematy osobiste za pomocą finansów, które będę mógł tutaj zdobyć podczas realizacji zleceń i tak dalej. Chciałbym nadal ten warsztat rozwijać. Mam tutaj taki mały plan na to, żeby postawić tutaj jeszcze jedną maszynę, ale na to potrzeba zebrać troszeczkę większą kupkę pieniędzy, a wiadomo, tych zawsze mało na samym początku prowadzenia działalności, więc będę się skupiał na realizacji zleceń, na, na tym, aby klienci byli zadowoleni, no i żeby większą ilość być, żeby mógł być, obsłużyć, tak, tych klientów, więc to będą dla mnie takie priorytety.
Muszę jeszcze podopinać niektóre z tematów, które zostały zaczęte w tamtym roku albo i jeszcze wcześniej, które też są również związane, czy to z jakimś tam marketingiem, czy z e-commerce'em i tak dalej. Chciałbym już pójść tak troszeczkę szerzej, aby przestać martwić się tą taką bieżączką, gaszeniem pożarów w firmie i no po prostu żyć troszeczkę spokojniej, znaleźć ten taki życiowy balans między pracą a życiem prywatnym, bo teraz to jest osiemdziesiąt procent to jest prowadzenie działalności, no nie, no może przesadziłem, siedemdziesiąt procent, a trzydzieści procent jest to życie osobiste i naprawdę bardzo mocno zaczyna mi to doskwierać i odbijać się po prostu na jakichś tam relacjach z rodziną, z najbliższymi osobami, czy też znajomymi. Dotrwaliście do końca tego filmu, gratulacje. Ale ten film naprawdę dla większej ilości z Was był pewnie nudny, ponieważ opowiadałem tutaj o tym, co się wydarzyło w następnym roku, co planuję na następny rok i oczywiście było to wszystko tak mega okrojone, no bo nie jestem w stanie nagrać dość krótkiego filmu, który no, będzie się jakoś tam oglądał jeszcze, no bo po prostu zanudzilibyście się na śmierć. Tych zagadnień jest naprawdę tak duża ilość, że no nie jestem w stanie o tym wszystkim opowiadać. Rozbijemy to sobie w czasie, będę starał się, aby te treści pojawiały się regularnie, bez żadnych dziur w kalendarzu i tak dalej. Mam taki plan, żeby sobie rozpisać każdy odcinek z każdym tematem na pięćdziesiąt dwa tygodnie, czy tam pięćdziesiąt trzy, nie wiem ile mamy w tym roku tych tygodni. Rozpisać sobie te główne tematy. To pewnie się nie uda, ale, ale będę próbował. Jeżeli nie zacznę, no to na pewno tego nie wykonam. I mam jeszcze do Was pytanie. Czy filmy shorts są dla Was jakoś atrakcyjne? Bo one na pewno fajnie podnoszą troszeczkę zasięgi kanału, zwiększają te liczby i tak dalej, ale są one zbyt mało angażujące i trafiają po prostu do nieodpowiednich osób. Często widzę pod takimi filmami typu shorts z naszej branży, tej stolarskiej, czy to e, jakichś tam mniejszych, większych twórców, dużo hejtu tam się leje, a ja nie lubię hejtu. Zdaję sobie sprawę z tego, że jak wystawiam swoją facjatę do internetu, no to muszę liczyć się z tym, że komuś ona się nie spodoba, albo że kiedyś gdzieś tam walnę jakąś głupotę, za którą zostanie wylany na mnie kubeł zimnej wody. No to rozumiem to, ale mi tu chodzi o zdecydowanie co innego. Chodzi mi o to, że jak ktoś sobie wstanie w złym humorze i wyrywa swoje frustracje na kogoś, na kogo kanał akurat trafił. Tragedia. Ale dobra.
Dajcie mi znać w komentarzach, czy te shorty to będzie dobry pomysł, bo praktykowałem to przez pewien okres czasu. Fajnie, bo, bo to naprawdę szło, ale nie widziałem w tym jakiegoś większego sensu tak na dłuższą metę, ponieważ jak przestałem dodawać te shorty, to one o, o, od razu zostały obcięte. Te, te wyświetlenia ze starych stanęły i one stoją, nic się tam nie dzieje. Także tutaj częstotliwość musiałbym utrzymać, więc jeżeli miałbym to dodawać, no to będą dodawane filmy shorts, takie z pociętych filmów, elementów filmu takiego głównego gdzieś tam. To też robiłem w tamtym roku, więc to też będę robił. No ale też takie shorty, typowo shorty z jakimiś tam poradami, krótkimi tipami i tak dalej, albo opisujące jakiś tam, nie wiem, na przykład a, gatunek drewna, czy cokolwiek innego, czy elektronarzędzie. Takie coś też będzie mogło się pojawiać. Oczywiście znowu proszę Was o to, abyście napisali w komentarzu, co byście chcieli oglądać w tego typu materiałach. Dziękuję Wam za dotrwanie do końca. Jeżeli obejrzałeś ten film od początku do końca, nie wiem, wymyślcie sobie jakieś hasło i napiszcie to w komentarzu. Nie będę tutaj pajacował. Jeżeli obejrzeliście to do końca, to bardzo mi miło. Widzimy się w następnych filmach. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Mierzcie wysoko, ponieważ jest to bardzo ważne, aby zrobić coś fajnego, coś, z czego będziecie naprawdę dumni. Jak będziecie mierzyli wysoko, to oczywiście nawet jak zrobicie to w połowie, czy też w większej ilości, to będzie naprawdę znakomity wynik. Wierzę w Was. Na razie. Cześć! A, zapomniałem. Chciałbym to sprzedać. Link do ogłoszenia macie w opisie tego filmu.